Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj chciałem z Wami przejrzeć, jak wygląda Moviestarplanet 2. Tak. Więc zaczynajmy. Zaczniemy sobie od zobaczenia, jakie mamy tutaj w ogóle miasta, bo widzę, że chyba jakieś są. Tak, są. Mamy central, czyli centrum tutaj, gdzie jesteśmy, tak jakby. Mamy plażę. I mamy taki, tak jakbyśmy byli w lesie. Myślę, że przejdziemy sobie, zobaczymy na plażę. Oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji mojego kanału. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć jedną rzecz, że mam zamiar zrobić Wam vlogmasy. Tak. W postaci gier, tylko że będą te gry, te filmiki wtedy codziennie. Tak jakby to były vlogmasy i mam już nawet przygotowane intro. Więc jeśli byście chcieli zobaczyć to intro przed vlogmasami jeszcze, to jeśli wbijecie pod tym filmikiem powiedzmy 10 łapek w górę, to po prostu Wam to intro wrzucę. No i to by było na tyle, co chciałem Wam powiedzieć. Więc chodźmy teraz, zobaczmy, jak wygląda plaża. O, tak jak widzicie na wejściu, na plaży, mamy taki straganik. O, Beach Life. Tu można, tutaj nie można nic kupić, ale no po prostu tutaj jakby to był taki straganik z ciuchami, ze strojami kąpielowymi, z okularami, z łańcuszkami, jakimiś kolczykami. Więc dobra. Gdzie tu jest woda? No jest woda. Ciekawe, czy możemy sobie usiąść. Ło, to jest dosyć fajne. I patrzcie, tak jakbyśmy byli w wodzie.
A ciekawe, czy na leżaczku możemy też usiąść. Też jestem tego bardzo ciekawy. Też możemy. Więc to jest naprawdę duży, duży plus, że możemy takie rzeczy robić, bo jak wiecie, w tamtym Moviestarplanet takich rzeczy nie można było robić. I jeszcze mam do Was takie jedno pytanko. Czy chcielibyście po prostu takie filmiki teraz, nie jako vlogmasy, nie jako vlogmasy, tylko po prostu teraz. Dobra, sorki, że ja tak przerywam i nie mogę dokończyć. Czy chcielibyście takie filmiki, jak by były Moviestarplanet od zera? Tak, od zera. Widziałam już taki filmik, taką serię jakby. I zastanawiałam się, czy byśmy takiej po prostu na moim kanale też nie zrobili. Jest to dosyć fajne, więc jeśli chcecie taką serię, to piszcie w komentarzach. Chyba że macie po prostu inny pomysł, to też z chęcią przeczytam. I czy byście chcieli filmik z Q&A, to też mi piszcie w komentarzach. I od razu możecie zadawać pytania. Więc to by było na tyle w tym filmie. Więc do zobaczenia. Pa, pa.